Będzie pierwszy dzień w Kambodży.
Tak jest, pierwszy dzień w Kambodży. Wszyscy zadowoleni.
No zadowoleni.
Proszę bardzo.
No i już tutaj wieczorowa taka impreza, spotkanie.
To jest restauracja naszego hotelu. Tu jest o, restauracja, tu jedzą. Tu jest basen.
No uwaga, wchodzi nasza gwiazda tutaj YouTube'a, Virginia.
Tak. No i na takim tarasie właśnie tu siedzimy.
Jesteś, jest, o właśnie tu.
Proszę bardzo, uczta.
Mamy, no jesteśmy już yy, kolej, kolejna godzina.
Tutaj. Tu, je, tu jest pisto, pusto, bida aż piszczy, tu, tu, tu pusto, a tam bogacze, a tam bogacze jedzą.
No bida tutaj. Nie, nie, no bo ja chciałbym, ja chciałbym wyjaśnić.
A tu suchy chleb.
Po prostu, yy, ja, kochani, jak sprawa wygląda. Piotr wszystko od nas zabrał, my już nie mamy kompletnie pieniędzy. Piotr za nasze pieniądze to się wielka micha, a my, a my jedynie możemy się przyglądać. Bo już, już nie mamy żadnych pieniędzy, bida z, nie, z nędzą. No i tak zabrał wszystko, paszporty i no jedynie tu wiesz, tu udajemy, że jest przyjemnie. Y, oczywiście nie, nikt tu, wszyscy tu są głodni. Tu. No i tak, co, co będziemy was kołować, kochani?
Okej, no, no i na tym byśmy zakończyli. Później, później zobaczymy więcej. Dziękuję.